Dobra, widzę, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. I tym razem już nie z Robloxa, z Pets Go, tylko z Aternosa. Na to też mam jakiś tam pomysł. Zrobimy sobie 5 odcinków z tego. Więc klikamy sobie stwórz na początku. No, stworzyliśmy, dajmy pomiń. I jesteśmy teraz na stronie Aternosa. Mamy nazwę. I teraz tak, jeżeli chcecie sobie zrobić jakiś tam profesjonalny serwer, to musimy sobie tak jakby dać silnik i zmienić na Paper Bukkit, ustawić sobie no jaką tam wersję chcemy. Ja sobie dam, w sumie to nie, na najnowszą sobie dam 1.21.4 i klikamy zainstaluj. I teraz możemy sobie wejść w opcję liczba miejsc, whitelista, to możemy sobie ustawić na przykład, nie wiem, 20 tysięcy miejsc, poziom trudności jaki chcemy, ochrona spawnu, cracked, czyli czy chcemy ten, ja sobie włączę. I mamy tutaj takie coś jak konsola, ale serwer jest offline, dlatego nie będzie teraz działać niestety. I mamy taką zatyczkę jak pluginy. Klikamy sobie na pluginy i mamy tutaj wszystkie pluginy, a więc ogółem jak mamy włączony cracked na serwerze, to polecam Wam zainstalować sobie Skins Restorer, żebyście nie byli jakimiś Steve'ami. O ile mi się włączy, bo dzisiaj internet odpowiada posłuszeństwa u mnie. I to tak serio odpowiada posłuszeństwo. Dobra, jak mamy Skins Restorer, to dajemy sobie Essentials X. To też jest bardzo ważne. Następnie World Edit for Bukkit.
I dajemy sobie też World Guard Vault. To powinno działać, chociaż pokazuje wersję 1.16 nowszą. I lag perms to też jest ważne. I teraz wpisujemy sobie takie coś jak Power Ranks. To też jest bardzo, bardzo potrzebne na serwerze. I klikamy to pierwsze. Dajemy, żeby się pobrało. I teraz wpisujemy lifesteal. I dajemy sobie, tutaj potrzebujemy akurat już dwa pluginy, nie jeden. Czyli ten lifesteal, when killing a player you steal one of their hearts. I to, czyli a bit like hardcore. Musicie sobie zapamiętać te nazwy, żeby pobrać dobre ten lifesteal. I teraz wpisujemy player key i dajemy sobie to. Fully coś tam, ble, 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 nie będę tego dalej czytał. I ostatnia rzecz, jaką chcemy, to City, nie, w sumie przedostatnia, Citizens 2 i Simple Score. I oto Simple Score Animated coś tam. I zacięło mi całą przeglądarkę. Świetnie się zapowiada. I dajemy, oczywiście wszędzie dajemy najnowsze, no nie? I get case jakby co nie działa, niestety. Nie wiem czemu, nie pytajcie mnie. Weźmy sobie w ogóle, usuńmy to i dajmy. Okej.
I dajemy to set home. Musicie sobie po prostu wyszukać set home. To nie wiem, czy będzie działać, tak szczerze. I ostatnio Essentials. Wyszukujemy Essentials. Albo nie, nie Essentials. No dobra, niech już tam będzie. I klikamy Essentials Spawn do robienia spawna. Jeżeli nie macie Essentials X, to musicie sobie go też tak jakby dodać do serwera. Ja sobie to dodaję. I w sumie to tyle na razie. Możemy sobie dać opcję i tutaj jak chcemy, możemy sobie edytować to. Możemy usunąć to całe i dać sobie 6 i w 6 i w, no, działa. W i nie takie, tylko może takie. My na o nie, nie zrobiłem spacji. Serwer. Możemy sobie zapisać. Dajemy sobie serwer. No i powinno być git. Może się sobie odpalić serwer. A odcinek z wszystkich komend myślę, że zrobię albo jeszcze dzisiaj, albo jutro. Pomyślę. A więc co? No to tyle na dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w następnym. Cześć. Pa.